Mam pięćdziesiąt jeden lat. Moim problemem jest starzejąca się twarz. Mój partner jest ode mnie młodszy o piętnaście lat. Wiadomo, że to jest duża różnica wieku między kobietą a mężczyzną. Jego twarz jest ładna, jest gładka, bez zmarszczek. Natomiast moja twarz jest pełna zmarszczek, obwisłości, nierówności, też i koloryt cery się zmienia. Dlatego w pewien sposób chciałabym to poprawić. Chciałabym poprawić wygląd swojej twarzy, żeby dorównać mojemu partnerowi, żeby ludzie nie zwracali tak na nas uwagi na ulicy, żebym nie czuła się jak jego matka, żebym czuła się jak jego partnerka. Poznaliśmy się w ubieg- półtora roku temu w Holandii.
Od razu w oko wpadła mi, jak jechaliśmy busem do pracy. No i wiadomo, później tam pracowaliśmy na taśmie, ja tam do koleżanki jej no, różne pytania zadawałem, żeby się zapytała jej to tamto.
Stojąc przy tej taśmie, obierając te pory, zerkałam.
Bo tak w ogóle to się broniła. Broniła się co do ode mnie, żeby nie patrzeć, a coś ciągło.
I właśnie tak trzymając ten por w ręku, jak on tak na mnie patrzył, w pewnym momencie zaczęliśmy się śmiać, bo no, nie da się ukryć, że to też taki podtekst erotyczny. Był bardzo uparty i cały czas od, zagadywał mnie, podrywał mnie, aż w końcu się skusiłam. W sytuacjach intymnych czuję, czułam się trochę skrępowana z początku, bo wiadomo, że ciało też jest starsze, jednakże większych problemów z tym nie mamy, dlatego że jakoś chyba się zgraliśmy w takiej sferze intymnej. Myślę, że dorównuję jego potrzebom. Ludzie jednak patrząc z zewnątrz na nas, widzą, że jest pewna różnica wieku między nami i zwracają uwagę, tym bardziej w tak małej miejscowości, w jakiej ja mieszkam.
No gapią się ludzie. Gapią, gapią się. Nie oglądaj się za młodszymi, bo...
Tak, <laughs> ciągle mu powtarzam, żeby się nie oglądał za młodszymi, dlatego że to mnie denerwuje, bo zdaję sobie sprawę, że to ja jestem starsza, że po prostu boję się, że kiedyś mnie zostawi dla młodszej kobiety.
No ale tak nie będzie.
Ta wizyta u lekarza, ta konsultacja niesie ze sobą nadzieję, że już ludzie tak nie będą się oglądać za nami na ulicach. Mam nadzieję, że Że odmłodzi mnie na tyle, że będziemy wyglądali prawie jak równolatkowie.
To prawda.
Bożena marzy o operacji liftingu twarzy. Decyzję o możliwości leczenia podejmie specjalista chirurgii plastycznej doktor Grażyna Nasińska-Jurek.
Nie uważam, że trzeba w każdym zmienić wszystko. U części osób zmieniamy jedną małą rzecz i to może nadać im takiego sensu życia, takiego powera, że to wystarczy. Nazywam się Grażyna Nasińska-Jurek. Jestem specjalistą chirurgii dziecięcej, specjalistą chirurgii plastycznej. W zawodzie lekarza pracuję trzydzieści dwa lata. Jakie okolice twarzy najbardziej Pani przeszkadzają?
Najbardziej przeszkadzają mi tutaj chomiczki. Nieraz staję przed lustrem i sobie podciągam tutaj tą skórę i widzę, że już jestem młodsza trochę.
Mhm.
To prawda.
To, czyli to Pani przeszkadza.
To najbardziej, ale też tu okolice oczu, ponieważ tak, no widoczne są już te zmarszczki, ale mało tego tutaj, no te worki pod oczami.
Teraz podejdziemy do lustra, ja Pani pokażę, jak będzie przebiegała linia cięcia i jak mniej więcej będzie wyglądało uniesienie tkanek. <clears throat> Linia cięcia biegnie wzdłuż ucha, wzdłuż wewnętrznej strony, tutaj poniżej płatka i idzie za ucho. Ta linia cięcia w zależności od stanu włosów albo idzie tutaj, albo idzie tu.
Tak.
Tak, że po operacji będzie Pani miała taką linię.
Czyli mam rozumieć, że tej blizny nie będzie widać, ona nie będzie widoczna tak gołym okiem.
Jak będzie Pani bardzo chciała, to Pani ją zawsze zobaczy, bo nie ma takiej blizny, której nie ma.
Tak? Tak, ale to jak?
Natomiast ona jest tak zakamuflowana, że jak się jej nie wie o niej, to się nie widzi.
Mhm.
Chirurgia plastyczna jest dobra, żeby troszeczkę oszukać czas, ale bez naszej pracy psychicznej i fizycznej, czyli poprawy naszego stanu fizycznego, no niestety to jest tylko mała cząsteczka. Mogę Panią zakwalifikować do tej operacji.
Naprawdę? <laughs> Pani doktor, jestem szczęśliwa.
<laughs> Tak. I, na... I tylko proszę o cierpliwość, bo jednak po samej operacji ten obrzęk jest, czasami są zasinienia.
Się popłaczę zaraz.
Trzeba tylko troszeczkę cierpliwości i w ciągu miesiąca wygląda się już naprawdę dużo lepiej.
Pani doktor, myśli pani, że po tym zabiegu trochę dorówna mojemu mężczyźnie, że ludzie nie będą tak zwracać na nas uwagi na ulicy?
Mhm. A musi, a musi Pani się pytać mnie o to?
No chyba nie.
<laughs> Dlatego, że uważam, że mężczyźni się szybciej starzeją niż kobiety i to niedługo nie będzie w ogóle widać.
No, poczekaj chwilę jeszcze.
Dziękuję pani doktor, jestem zachwycona, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia
Dziękuję.
Jestem tak
Państwu.
Do widzenia.
szczęśliwa, pani doktor.
Tak? No to się cieszę.
Bardzo.
Cieszę się, tak bardzo się cieszę.
Udało się. <laughs>
Ty się tam prawie popłakałeś przy tym.
No wzruszyłem się. Dziwisz się?
No nie dziwię się, bo faktycznie to była taka, taka decyzja.
Mm.
Ja nie spodziewałam się takiej decyzji lekarza.
Będzie dobrze, misiu.